Cześć wszystkim!
Hejka!
Dzisiaj mamy podcast podsumowujący ciekawostki miesiąca z listopada oraz października.
Przy mikrofonie Asia.
Oraz Laura.
I miło nam jest tutaj do Was dzisiaj gadać i przedstawić Wam troszeczkę informacji, które udało nam się zgromadzić. Ale najpierw chciałybyśmy trochę porozmawiać o poprzednim podcaście, który wleciał na nasz kanał na YouTubie. Był to podcast z magister Julią Ławrynowicz, który dotyczył tematyki bardziej kobiecej, ale o mężczyznach też trochę się tam informacji znalazło. Laura, jak Ci się nagrywał ten podcast?
W sensie nagrywało mu się wspaniale. Byłyśmy bardzo zadowolone z informacji na temat ferytyny, ale potem <laughs> było dużo bitw związanych, których ja stoczyłam z po prostu montowaniem tego podcastu. Okazało się to o wiele niestety trudniejsze, niż ja bym chciała. Spędziłam nad tym dobre kilka godzin, ale ja ogólnie jestem bardzo z siebie dumna i zadowolona z produktu finalnego.
Super, mi się mega to dobrze oglądało i słuchało, także myślę, że to był kawał dobrej roboty.
Dzięki.
<laughs> Dobrze, także przechodząc do naszego dzisiejszego zagadnienia, zacznijmy sobie od Norwegii. Rząd zakazał reklamy niezdrowej żywności skierowanej do dzieci i młodzieży, co miało miejsce pod koniec października. Co o tym sądzisz?
Mi się wydaje, że jest to ważne, w jaki sposób przekazujemy informacje, szczególnie w XXI wieku przez internet, przez telewizję i ogólnie do osób młodych, więc mi się wydaje, że to jest bardzo dobry aspekt.
No jak najbardziej, bo też młodzi ludzie są bardzo podatni na wpływ, na przykład właśnie reklamy, takie kolorowe etykiety, ładne spoty reklamowe, to wszystko kusi, nie tylko wzrok, ale no skłania do zakupów tej niezdrowej żywności, a to się potem przekłada na ich zdrowie i na przykład problem otyłości wśród dzieci.
Tak. Dokładnie. No i tam poza tym, że ta niezdrowa żywność to też zakaz reklam na przykład napojów energetycznych, które mogą również szkodzić osobom poniżej 18 roku życia.
Mhm. Dokładnie.
No. Następną taką ciekawostką to fakt tego, że WHO ogłosiło, że od 2027 roku w klasyfikacji ICD-11, czyli takim systemem po prostu klasyfikacji różnych zachorowań medycznych, również związanych z różnymi zaburzeniami, po raz pierwszy zostanie uwzględniony kod dla niedożywienia w warunkach klinicznych u osób dorosłych. Jest to Duża zmiana. W ogóle pomiędzy ICD-10 a ICD-11 zostało wprowadzonych kilka różnych takich odmiennych, których poprzednio po prostu jakby nie były sklasyfikowane, nie były uwzględnione.
Mhm. No tak, więc fajnie, że ta baza w ogóle się powiększa i że na różne problemy zwraca uwagę.
Mhm.
Tylko tak znane problemy jak, nie wiem, nadciśnienie tętnicze, ale właśnie niedożywienie u dorosłych. Także to jest super zmiana.
Też fakt tego, że na przykład w wielu więzieniach sytuacja żywieniowa jest o wiele lepsza niż aktualnie w szpitalach.
No to jest przerażające. To jest okropne, bo wiadomo, że w więzieniu no jakoś tam ci ludzie też muszą funkcjonować, ale w szpitalu jednak trafiają ludzie, którzy wymagają tej specjalizowanej opieki nie tylko pod względem specjalistów, lekarzy i tak dalej, ale też
Takim klinicznym, ale też tym żywieniowym.
tak, to jest mega ważne, bo jak wiemy, dieta mega się przekłada na zdrowie i
Wyzdrowienie takich osób, które są...
tak, w rekonwalescencji jest bardzo ważna.
Tak.
Okej, kolejnym faktem jest to, że PZZD rozmawiało z dr Katarzyną Kęcką, podsekretarz stanu w Ministerstwie Zdrowia i zostały poruszone tematy, jak na przykład potrzeba ustawy regulującej zawód dietetyka, jasna mapa kompetencji i problem z zaszeregowaniem płacowym w wielu placówkach. Z doniesień na stronie PZZD Ministerstwo Zdrowia wyraziło realną gotowość do współpracy. I ja myślę, że to jest mega ważna informacja dla nas.
Tak, my już na pierwszym podcaście, nawet na tym drugim, <laughs> wspominałyśmy o tym, jak nasz zawód przyszły i ogólnie zawód dietetyka nie jest uregulowany prawnie, więc w ogóle jak my się o tym dowiedziałyśmy, to była wielka radość i zadowolenie. Więc miejmy nadzieję, że to faktycznie wejdzie w obieg, że skupią się na tym.
Mhm, jest to bardzo potrzebne. No i tak jak mówisz, na pierwszym podcaście też ten temat został przez nas poruszony, także potrzeba jest realna.
Tak. <laughs>
<laughs>
Tak. Część z Was mogła słyszeć, że został wprowadzony zakaz alkoholu na terenie Sejmu. W tym miesiącu marszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty, dokładniej to w środę 19 listopada, podpisał takie zarządzenie.
Mhm. Słyszałam o tym i myślę, że to jest dobra zmiana. Na pewno alkohol nie przekłada się na zdrowie, czy to na terenie Sejmu, czy gdziekolwiek tak naprawdę.
Ale też na sposób myślenia, jakby w pracy.
Mhm. Wszędzie tak naprawdę.
No.
Też fajnie wspomnieć o tym, że WHO wskazuje, że alkohol jest jednym z największych czynników kancerogennych w organizmie.
Mhm.
I tak jak, no, poza tym, że alkohol wyniszcza wszystkie organy w naszym organizmie.
Wszystko po kolei.
Organy w naszym organizmie. Trochę masło maślane, ale
Łapię, łapię, co masz na myśli.
no. I powiedzmy i wątrobę, i mikrobiotę jelitową, i mózg, i też odnośnie tego, że wpływa na zaburzenia myślenia i podejmowanie decyzji, które jest w pracy, jeszcze szczególnie w Sejmie, czyli takim organem, który bardzo istotny w każdym kraju, no jest ważne, żeby było trzeźwe myślenie, a nie...
Mhm. Tak.
<laughs> Dobre słowo, trzeźwe, no.
Dokładnie, no jednak podejmowanie decyzji to tak ważnych powinno być przeprowadzane w sposób trzeźwy, jak to nazwałaś.
Trzeźwy.
Okej. Nowe wytyczne żywieniowe w USA. Myślę, że to jest bardzo ciekawy temat i bardzo burzliwy, <laughs> ponieważ minister zdrowia USA, Robert F.
Tak.
Kennedy Jr., zdaniem amerykańskich mediów nowe zalecenia dietetyczne mają się opierać na zwiększonej konsumpcji masła, sera, mleka i czerwonego mięsa. Tutaj cytuję. Kończymy wojnę przeciwko tłuszczom nasyconym w naszym kraju. Opublikujemy zalecenia dietetyczne, które podkreślają znaczenie białka i tłuszczów nasyconych. Myślę, że będą opublikowane w przyszłym miesiącu i myślę, że to naprawdę zrewolucjonizuje system żywienia w naszym kraju, kulturę żywienia w naszym kraju. Słowa Kennedy'ego cytowane przez portal Hill.
Jeśli...
Dobra reakcja, dobra reakcja.
<laughs> No, w sensie mi się bardzo podoba takie stwierdzenie, które może być lekko <laughs> oburzające, że dlaczego Amerykanie jedzą w taki sposób, jakby pomoc zdrowotna u nich była darmowa. I nie można wrzucać Amerykanów wszystkich do jednego worka. Ale patrząc na Stany, w sensie nawet w marketach, jakie oni mają różne, nawet nie wiem jak to ładnie określić, zasób takich bardzo mocno przetworzonych, wręcz dosłownie sztucznego jedzenia jest przerażające dla mojej osoby. Na przykład ostatnio, trochę może to odbiegać od tematu samego Ministerstwa Zdrowia i tych nowych wytycznych, ale zapewne większość z Was kojarzy crumble cookie.
Mhm.
Jak bardzo poza tym kaloryczne były jedno ciastko. To, że jak wchodziło się do sklepu i się wybierało te ciastka, to jest lista na, nie wiem, 50 różnych składników, które jest zawarta w jedno ciastko. Ale też na przykład oglądałam TikToki, gdzie ludzie z Europy albo nawet ludzie z Polski jadą i próbują te ciastka i dosłownie nie są w stanie przełknąć. A dla Amerykana jest to w jakimś sposobie normalne i jeszcze dobre.
<laughs> No tak, jednak żywienie nasze, powiedzmy takie europejskie, a to, co jest w Ameryce, to są dwa różne światy. I szczerze mówiąc, nie dziwi mnie to, że takie słowa padły z ust człowieka takiego, powiedzmy, mającego wpływ w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych. I mnie to przeraża mimo wszystko. Mimo że się tego mogłam spodziewać, to jednak jestem mocno przerażona.
Mhm. Ale to też, mimo tego, że o tym mówią, to nie znaczy, że wszyscy będą się do tego stosować.
Miejmy nadzieję, ale nigdy nie wiadomo.
No, z Ameryką nigdy nie wiadomo. A w sumie z ludźmi też nigdy nie wiadomo. Tak ogólnie.
To prawda, prawda.
Więc ten taki segment ciekawostkowy z Polski i tak naprawdę z świata można by uznać za zakończony. I następnie chciałyśmy przejść do omówienia tego ogólnie głośno omawianego podcastu, który pojawił się na kanale pana Rymanowskiego z profesor Cichosz, tak pod tytułem Żywieniowy Przekręt. Zapewne część z Was mogła już o nim słyszeć, ponieważ w internecie było głośno, było dużo, dużo oburzenia w stosunku co do tego podcastu. Chciałyśmy też trochę wrzucić nasze 3 grosze. Ten podcast osiągnął prawie już 3 miliony wyświetleń, co jest bardzo dużo.
Mega mocne.
No, <laughs> mega mocne, no. Ja bym chciała w ogóle zacząć od przeczytania Wam opisu, który znalazł się pod filmem, który trochę bardziej nam przybliża, kim jest pani profesor. Profesor doktor habilitowana inżynier Grażyna Cichosz, technolog żywności i specjalista bezpieczeństwa zdrowotnego żywności i żywienia. Wieloletni wykładowca na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie, autorka wielu publikacji i opracowań naukowych. Jej zdaniem, tutaj jest cytat, obecne zalecenia żywieniowe nie mają nic wspólnego z profilaktyką zdrowia. Przy niedoborach białka, witamin, związków mineralnych, zwłaszcza przy nadmiarze składników o działaniu prozapalnym, zachowanie zdrowia jest mało prawdopodobne. No, ważne jest tutaj, żeby zaznaczyć, że pani profesor jest technologiem żywienia, nie dietetykiem. Mimo tego, że w podcaście dużo się pojawia takich aspektów faktycznie dietetycznych.
No to prawda, wydaje mi się, że głównie ten podcast dotyczy dietetyki i dużo tam też pada, jak dla mnie, dziwnych sformułowań, dziwnych tez.
Tak. Mhm.
No jednak trzeba też pamiętać, że nawet jeżeli ktoś wygląda nam na autorytet, to trzeba zwracać uwagę jednak na to, co mówi, weryfikować informacje, żeby po prostu nie popełniać błędów.
Tak, w ogóle jeszcze zanim przedstawimy Wam kilka takich cytatów i punktów, które były poruszone w tym podcaście, warto jest również zwrócić uwagę na to, jak się podzielił internet. Dużo osób, szczególnie w komentarzach pod podcastem, jak ja czytałam, przytakuje tym informacjom, które są przedstawione w podcaście. Natomiast jest duża sfera osób z powiedzmy, doktoratami, czy jak są magistrami, czy ogólnie z wykształceniem z takich zakresów, które czy to dietetycznych, czy związanych z właśnie było również wspomnienie o Hashimoto, czyli z hormonami, się po prostu nie zgadza, a potem są krytykowani. Tak jak już mówiłaś o autorytetach, widziałam stwierdzenie, że to jest po prostu błąd autorytetu, że mamy dziennikarza, który dziennikarze zazwyczaj nam się kojarzą z dobrym researchem i faktycznie jeszcze posiadają jakiejś większej wiedzy, jak zapraszają jakiegoś gościa i rozmawiają z nim. No oczywiście też autorytet, że jest duży tytuł, profesor, więc oczywiście na pewno jest wielka wiedza, którą nie można w żaden sposób podważać, bo jak?
No tak.
No. No i takim tematem głównym z tego podcastu, który chcemy omówić, to ten temat genetycznie modyfikowanej soi. Ja sobie tutaj pozwolę zacytować całkiem długi fragment. Pan redaktor pyta, jaki jest największy przekręt dietetyczny XXI wieku? Pani profesor odpowiada. Ten przekręt zaczął się w 96-94 roku. To jest genetycznie modyfikowana soja. My nie trawimy tych białek. 80% stanowią białka globuliny, których my nie trawimy. Te białka są szkodliwe dla układu pokarmowego, uszkadzają kosmki jelitowe, generują stany zapalne i powodują zaburzenia w składzie mikrobiomu i jest to przyczyna diagnozowania chorób, których 30 lat temu nie było. Następnie kontynuuje. 30 lat temu nie było nieswoistych stanów zapalnych jelita, choroby Leśnickiego Crohna, wrzodowego zapalenia jelit. Zachorowalność na nowotwory jelita grubego była 3 razy mniejsza niż aktualnie. Zachorowalność na raka trzustki była 3 razy mniejsza niż aktualnie. Poza tym nie było takiej skali zachorowań na Hashimoto, bo soja zaburza gospodarkę hormonalną. Przy dużym spożyciu soi zapotrzebowanie na jod rośnie nawet 100-krotnie. Tutaj koniec cytatu. Asia, wypowiedz się, co uważasz?
Nie mam słów. A tak poważnie. To uważam, że dużo tutaj padło bardzo dziwnych informacji, bardzo sprzecznych z tym, co nam wiadomo. Jeżeli chodzi o modyfikowaną soję, to my nie możemy jej spożywać. Mam na myśli to, że nie jest dopuszczona do spożycia dla ludzi w Polsce.
W Polsce.
Poza tym modyfikowana soja jest dopuszczona jako pasza dla zwierząt. Więc nie wiem, skąd takie informacje, ale słuchając tego ciśnienie rośnie.
Tak. I nie wiem, czy jest to jakimkolwiek stopniu skrót myślowy, czy po prostu złe sformułowanie myśli odnośnie, że 30 lat temu nie było nieswoistych stanów zapalnych jelita, tam dalej właśnie choroby Leśnickiego Crohna, bo no nie zajmuje nawet 3 minut, żeby wpisać w Google'a, kiedy jakby pojawiły się pierwsze przypadki. Choroba Leśniowskiego Crohna jakby jest nazwana przez tych dwóch lekarzy, naukowców, którzy Jako pierwsi opisywali tą chorobę. Od doktora Antoniego Leśniewskiego, Polaka, który już w 1904 roku, czyli ponad 30 lat temu, po raz pierwszy opisywał tą chorobę. Następnie w 1932 roku od Crohna, który jakby bardziej się w ten temat zagłębił. WZJG to już w ogóle tematy się pojawiały w XIX wieku. Także stwierdzenie, że 30 lat temu tego nie było, jest po prostu sprzeczne. Nie wiem, czy jakby był to zabieg celowy przy wypowiedzi pani profesor, no ale jest on nieprawidłowy.
Mi się wydaje, że mógłby to być taki skrót myślowy, aczkolwiek jeżeli ktoś wypowiada się z wysokiej pozycji, jaką jest bycie profesorem, to wydaje mi się, że bycie dokładnym w oddawaniu sensu swoich myśli jest bardzo istotne, żeby nie wprowadzać ludzi w błąd, zwłaszcza ludzi, którzy nie mają takiej szerokiej wiedzy na dane tematy.
No, szczególnie jakby na przykład wykładała na uczelni, no to nie można używać skrótów myślowych, bo to jest jakby przekazywanie trochę jakby nieprawidłowej wiedzy, nieprawidłowo sformułowanej.
Tak. Bo żeby ktoś zrozumiał nasz skrót myślowy, musi być na tym samym poziomie co my i wtedy zrozumie ewentualnie, co dokładnie autor miał na myśli.
Tak. Tak, jeszcze odnośnie tego Hashimoto i że soja zaburza gospodarkę hormonalną. Nie ma takich badań, które wskazują, jakby soja nie wpływa na hormony tarczycy praktycznie w ogóle, jedynie w niewielkim stopniu na TSH, ale to nie jest na tyle duże, żeby móc powodować takie choroby jak na przykład Hashimoto.
I te zapotrzebowanie na jod też się tutaj nie zgadza. Ciekawe jest też to, że zapotrzebowanie na jod zostało tutaj źle omówione.
Tak, pani profesor Cichosz w tym wypadku powołuje się na innego profesora, w tym wypadku Juliana Aleksandrowicza, który miał wyliczyć, w jakim stopniu to zapotrzebowanie na jod rośnie. I tutaj ewidentnie pani profesor źle zinterpretowała wyniki, ponieważ w tym podcaście pojawia się, że nawet stukrotnie. Tu nie chodziło o to zapotrzebowanie rośnie stukrotnie, tylko o 100%, czyli w tym wypadku bodajże tam było dwukrotnie. Więc to tak, to jest jakby duży zakres błędu i bardzo znaczny zakres błędu.
To jest duża różnica. No, zdecydowanie.
Też się pojawiały takie formułowania, które powiem, ja akurat mogę powiedzieć skrótem myślowym, bo tu nie mam cytatu, tylko po prostu notatkę, że modyfikowana soja nie tylko jest czynnikiem, ale jest głównym winowajcą różnych problemów natury psychicznej, ponieważ uszkadza ona jelita. Co wydaje mi się trochę crazy. Takie stwierdzenie, że soja poprzez uszkadzanie jelita i uszkadzanie układu nerwowego może prowadzić do problemów natury psychicznej.
No ja bym chciała zobaczyć na pewno jakieś badania naukowe, które by to potwierdzały w jakikolwiek sposób.
Mhm.
Wiadomo, że mikrobiota jelitowa wpływa na oś jelito-mózg, tak? Więc ma powiązanie bezpośrednio z naszym samopoczuciem, naszą psychiką. Aczkolwiek udział soi w tym przypadku jest dla mnie...
I rzucanie winy po prostu na tą soję.
Tak, jest dla mnie niewyjaśniony po prostu. Jeszcze wracając do tego, że 30 lat temu ponoć nie było tych chorób, to jako że stwierdziłyśmy, że prawdopodobnie jest to skrót myślowy, co więcej, te choroby były już odkryte więcej niż 30 lat temu, to warto też pomyśleć o tym, że to, że ewentualna liczba zachorowań wzrosła na przestrzeni ostatnich lat, może też wynikać z tego, że lepiej badamy ludzi.
Tak, mamy postęp w ogóle technologiczny i medyczny. Że nie można tylko jakby zrzucać winę tylko na żywienie. Fakt tego, że właśnie mamy rozwój, że mamy o wiele lepszy research, dostęp do tych badań i ludzie o wiele częściej i chętniej się badają. Bo według mnie, nie wiem jak według ciebie, powiedzmy te 30-40 lat temu takie przekonanie jest to, że coś cię poboli i cię przestanie, albo nie narzekaj, bo każdego boli, więc ludzie nie aż tak często po prostu chodzili na te badania, a teraz jakby ta perspektywa się zmienia, dlatego również po prostu mamy większe zasoby i wiemy, dlaczego ludzie i jak ludzie chorują.
Tak, dokładnie. Chodzi o to, że ludzie teraz mają też większą świadomość, chętniej się właśnie badają i mamy też dużo lepszą teraz diagnostykę. A jeżeli mamy więcej przypadków...
Tak. I to diagnostyka, mówiąc nie tylko o właśnie tam Leśniowskiego Crohna i WZJG, ale też odnośnie tego Hashimoto, które było poruszane.
Mhm. Tak, i to, że mamy więcej teraz zdiagnozowanych przypadków, to wpływa na te statystyki, że można wysnuć wniosek, że na przestrzeni 30 lat wzrosła zachorowalność.
Tak. Mhm. Jeszcze mówiąc o tych skrótach myślowych, to mamy jeden taki skrót myślowy, który został wypowiedziany, według nas skrót myślowy, przez panią profesor, jest fakt tego, że nie tyjemy od kalorii, tylko tyjemy od insuliny.
To było zdanie, które chyba najbardziej mnie zainteresowało w całym Tak.
Zaintrygowało, no. Bo nie jest prawdą, że nie tyjemy od kalorii. Zdecydowanie nabieranie masy ciała częściowo jest związane z nadwyżką kaloryczną, szczególnie u osób po prostu takich zdrowych. Jak nie mamy żadnych chorób czy niestabilizacji związanych hormonalnych i tak dalej. Mówimy o takich osobach zdrowych. Fakt tego, że powiedzmy nadwaga czy otyłość, właśnie zbyt duża podaż kaloryczna i brak ruchu mogą powodować insulinoporność, ale to nie jest jakby na odwrót.
Mhm.
Tak, dokładnie. I też myślę, że stwierdzenie, że nie tyjemy od kalorii, to są bardzo mocne słowa. Bo oczywiście kalorie nie są w tym wszystkim najważniejsze, bo na przybieranie masy ciała składa się wiele czynników. Skoki cukru są dla nas bardzo niekorzystne, no ale powiedzieć, że kalorie nie mają żadnego znaczenia, to skłamanie jest takie dosyć mocne.
Tak. No tak. Jeszcze ciekawym faktem jest to, że pani profesor nazywa eksperymentem albo przekrętem żywieniowym, co potem opisuje taki podział procentowy energetyczny. Mówi, że maks 30% tłuszczu, maks 15% białka i zakres od 55 do 60% węglowodanów i cukrów prostych. I ten eksperyment żywieniowy spowodował, że w przeciągu kilkunastu lat zapanowała epidemia otyłości i cukrzycy.
Jak wiemy, są to obecnie niepoprawne dane. Rozkład w tym momencie jest inny i to, co powiedziała pani profesor, jest niezgodne z obecnymi zaleceniami żywieniowymi.
Tak. Mhm.
Także też mnie zastanawia te sformułowanie.
Obecne zalecenia żywieniowe to dla osób aktywnych jest od 30 do 40% tłuszczów, od 10 do 20% białka i od 45 do 65% węglowodanów, jeśli chodzi o nasze takie standardy polskie.
Jest to duża różnica między tym, co powiedziała pani profesor.
Tak. I też, tak jak już mówiłyśmy o diagnostyce i że żywienie nie jest jedynym czynnikiem, powiedzmy, chorób, no to nie można zrzucać takiego podziału, winę na taki podział i po prostu to jedynie powiązać z epidemią otyłości i cukrzycy.
Dokładnie. Też warto zauważyć, że mimo że jakieś zalecenia procentowe mogły być wcześniej inne, to nie znaczy, że każdy człowiek się do nich stosował.
Tak. Mhm.
Mamy coraz więcej żywności wygodnej, przetworzonej, fast foody i tak dalej.
Mhm.
Większość ludzi nawet nie zastanawia się, tak myślę, nad tym, ile procent spożywają tłuszczów, a ile białka, a ile węglowodanów. Więc powiązanie tego ściśle z zawartością procentową, a wystąpieniem kogoś otyłości jest odważne.
Tak. Takim chyba ostatnim fragmentem, żeby nie mówić brzydko, taki nie skandal, ale
Nie no, skandal.
no, skandal <laughs> odnośnie <laughs> dobrze, Asia, odważnie, tego mleka dla dzieci,
Nazywajmy rzeczy po imieniu. Tak, modyfikowane mleko.
tak, którego pani profesor jest współtwórczynią, które nie zostało zaakceptowane przez Sanepid.
Współtwórczynią. I z tego co wiem, jakieś postępowania są w toku.
Tak, prawne. Nawet pani Biejat złożyła swoje zawiadomienie do prokuratury, także jest to faktycznie taki ongoing temat, który jest poruszany, ale też, no dlaczego ono zostało niedopuszczone? Tam, że niby na internecie można kupić?
Tak, przez internet da się kupić. Jest to chyba marka Smilk, o ile się nie mylę.
Mhm.
I to, co jest tym złym aspektem tego mleka, to to, że jest głównie pochodzenia zwierzęcego.
Tak.
Białko, tłuszcze.
Że nie ma wyrównanej tego profilu, który powinien być, żeby był najbardziej podobny do mleka człowieczego.
Tak, i produkt ten bardzo pasuje do narracji pani profesor, natomiast Sanepid odrzuca tę teorię.
Ale to też fajnie, w sensie fajnie. Pani profesor wspomina w podcaście, że te wszystkie te epidemie otyłości, cukrzycy są spowodowane przez biznes i reklamę. Jest to trochę lekka hipokryzja, patrząc na sprzedaż tego.
Zdecydowanie.
No. Tak trochę mówimy jedynie w stosunku negatywnym. Są części podcastu, z którymi my możemy się zgodzić, które pani profesor powiedziała, że na przykład żywność jest przedmiotem manipulacji od lat bodajże 60. ubiegłego wieku. Jest to faktem, pojedyncze zdanie, bo nawet bym mogła stwierdzić, że żywienie jest jakby przedmiotem manipulacji od wielu, wielu lat. Nawet jeszcze wcześniej.
No tak.
Może nie w takich aspektach, jakie pani profesor następnie porusza w podcaście, albo nie takich aspektach, które po prostu się wydają oczywiste, ale no w wielu.
Mhm. Zdecydowanie tak jest i wydaje mi się, że ten aspekt akurat za mało został tam rozwinięty w tym podcaście.
Mhm.
Aczkolwiek w tym temacie konkretnym się z panią profesor zgadzam.
Albo jeszcze było stwierdzenie, że nie jesteśmy do końca, w sensie to nie jest cytat, tylko tak z głowy mówię, że nie jesteśmy do końca świadomi na temat tego, co jemy.
To jest prawda, jest tyle dodatków do żywności obecnie. Bardzo trzeba uważać i czytanie etykiet nawet czasem może nie być wystarczające, żeby...
Ale jest ważne, bo my jeszcze mamy taką świadomość, taką potrzebę, jak chodzimy do marketów i czytamy te etykiety, ale nie każdy przeciętny Polak pójdzie i za każdym razem będzie, powiedzmy, czytać sobie skład takich parówek, które chce sobie kupić na kolację i wybierze lepszy wybór.
Tak, jest ważne. Mhm.
Wybierze to, co jest tańsze, to, co jest wygodniejsze i to, co powiedzmy już jadł i wie, że mu smakuje.
Mhm.
Możecie się wypowiedzieć w komentarzach, jak oglądaliście ten podcast, co sądzicie, co uważacie, jakie wyciągnęliście wnioski, czy z nami się zgadzacie, czy zgadzacie się z panią profesor. Zachęcamy Was do zapoznania się nie tylko z tym podcastem, ale również z badaniami, które albo zaprzeczają, albo potwierdzają te słowa. I co? Coś jeszcze masz do dodania, Asia?
A wpadajcie na nasze inne media społecznościowe, na naszego Instagrama, naszą stronę internetową, gdzie możecie przeczytać wpisy
Tak, na blogu. Na TikToka zapraszamy również, na Facebooku również jesteśmy, także serdecznie zapraszamy.
Dokładnie.
Macie jeszcze jakieś ciekawostki miesiąca, o których słyszeliście, których my nie poruszyłyśmy, to możecie również napisać o nich w komentarzu.
Tak, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie.
Do następnego!
Pa, pa!